Siemanko, z tej strony Blender97, witam was w FIFA 20 w nowej karierze. W tej edycji polskim klubem, który wybrałem, jest Piast Gliwice. Turniej przedsezonowy przesymulowałem. Nie wyszliśmy z grupy 0-3, 1-2 i 2-1. Tutaj już z klubem pożegnał się... Kto się pożegnał? Korun. Urosz Korun, 260 tysięcy do Jagiellonii poszedł. Tak to wygląda, no to nie ma co przedłużać, po prostu grajmy. Pierwszy mecz od razu z Lechem. Dobre dośrodkowanie. Makuszewski, Czerwiński, Amaral broni Plach, ale spalony. Dobrze, teraz Felix. Parzyszek. Felix do Aquino, ale spalony, spalony. No słaba wrzutka. A może jednak dobra. Tiba i Plach. No nie, no to nie był dobry strzał. Co? Co on zrobił? Co to miało być? To jest Polska Liga, czy to jest Galactic Football? Przepraszam bardzo. No słaba ta pierwsza połowa. Ogólnie słaby mecz. Jóźwiak. Dobra wrzutka, nie za daleko. Przeciągnął to dośrodkowanie. Czerwiński dobrze, no ale to trzeba jeszcze odebrać piłkę. Gytkjaer zostawiony w polu karnym. No i Gytkjaer, będąc na 12 metrze przed bramką, no nie myli się, no. Dobrze, bez faulu, brawo Kirkesow, to już kolejny raz, kiedy dobrze odbiera piłkę. No ale koledzy pierniczą tę akcję na zawołanie. Gytkjaer, słupek, dobitka i Malarczyk jakimś cudem to wybija, no. Dobra, zagramy na krótko. Tuszyński, strzał z dystansu. Nie pamiętam, żeby były wcześniej jakieś. Kirkesow, Tuszyński, ajajaj. Felix, Czerwiński, Felix. No i na wiwat w 96 minucie już. Drugi mecz zagramy sobie ze Śląskiem Wrocław, który obecnie jest na pozycji szóstej. Wygrał pierwszy mecz 3-1. Może teraz Parzyszek. Dobra piłka do Jorge Felix. Jorge Felix. Jeszcze jakaś główka i poprzeczka. No ten pierwszy strzał powinien się zakończyć bramką. Dobre podanie, bardzo dobre podanie, Hateley. Dobrze, Aquino gol! Golasso, pierwszy gol. Piasta Gliwice w tym sezonie. Aquino.
Nie tak, nie tak, Czerwiński tą łysą głową, ale dobrze, blokuje ten strzał. Ale brawo, brawo, wygrywamy 1-0 ze Śląskiem Wrocław na wyjeździe, to jest bardzo ważne. I ostatni mecz w tym odcinku zagramy sobie z Pogonią Szczecin. Tutaj naszych obrońców zbytnio nie ma. Podstawski, Kozuli, Podstawski, no ale tam nie było spalonego, panie sędzio? No był, oczywiście, że był. Podstawski, no ale tu nie kryty w ogóle Buksa, no co to jest? Teraz Aquino, Badia, no i Badia będzie leciał. Badia po krótkim, ale beznadziejny ten strzał, no Jezu Chryste. Hateley. Teraz Badia i gol, golasso Badia. Gerard Badia na 1-1 w 48 już minucie. Tutaj ten Hateley dobrze to zrobił, a tu Badia bez krycia, zupełnie bez krycia został Badia. No i dobry strzał, bo tutaj no te główki u nas to słabizna, nie? A tutaj Badia pokazał, że można. Teraz Badia, jeszcze raz Badia, dobry strzał i ten Badia dzisiaj aktywny. Teraz, może teraz. Aquino faulowany, panie sędzio, no to mogła być nawet czerwona kartka. No ja tu piłkę puściłem, czekałem na faul, ale gościu nic. No tak to zaraz na bramkę strzelą, no. Tyle będzie. No i to jest gol, dziękuję. Fajnie, super. Drygas na 2-1 w 82. No i będzie 3. Albo nie będzie, bo bramkarz... Co? Aha, no okej, broni, no ale... To nie miało tak wyglądać. No i przegrywamy z Pogonią. Nie wygląda to za dobrze. Potrzebne są transfery na 100%. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i siemanko, cześć.